Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, na kanale MrMisiek Poleca. Witam serdecznie subskrybentów, nowych widzów, starych widzów. Tak jak widzicie, już w wczorajszym odcinku zaczęliśmy sobie to numerować. Może to będzie miało jakiś sens. Może nie, może tak. Zobaczymy. To była prośba klienta. Może racjonalna, może nie. No zobaczymy. Będziemy o tym. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Z racji, że tyle odcinków już było wstawionych. Ten był kolejny. Będziemy tutaj starać się nabierać numeracji. Wszystkie filmy podejrzewam, że w wolnej chwili, nie wiem kiedy, ale będziemy zmieniać numerację. Będziemy zmieniać troszeczkę tytuły co niektórych filmów, aby z czasem można było je łatwiej odnaleźć, tak żebyście mogli sobie tu ułatwić znalezienie pewnych rzeczy. Bo powiem szczerze, że fajny tytuł 1, 2, 3 dni, ale później coś odgrzebać, odkopać, to nawet ja mam sam problem. Muszę się zastanowić albo sobie 3 razy przejrzeć swój profil. A moi drodzy, zapraszam do subskrypcji w opisie, zapraszam do grupy facebookowej, zapraszam także do kontaktu, jeżeli ktoś ma ochotę. Tak jak dzisiaj skontaktował się z nami pan Bogdan. Pan Bogdan jest w tej chwili w Medyce na przejściu granicznym. Chwilę porozmawialiśmy, a ze względu, że on tam strajkuje, ktoś jest w domu, potrzebował części, więc dzisiaj panu Bogdanowi coś tam wysłaliśmy. Ale mówi do mnie tak, że to, co się dzieje tam, to jest istny rozgardiaż. Nikt nad tym nie panuje. Ani rządzący, ani sami strajkujący nie wiedzą, co zrobić i jak to zrobić, żeby było dobrze. Nie, żeby tutaj dzielić rolników, ale mówi, że sam, mimo tego, że jak najbardziej jest za tym, żeby te ukraińskie produkty z powrotem cofnąć, albo przejechały przez kraj i do Niemców, to mówi, że w rolnikach nie ma jedności. Mimo tego, że oni tam razem stoją, ale co do czego przychodzi, to jest troszeczkę może zrobimy, może nie zrobimy, ja jestem za, ja jestem przeciw, ale może jednak. I powiem wam szczerze, ogólnie chyba to nadal tak jest. Wczoraj widziałem tą listę tych właśnie firm i to mówiłem wcześniej, a kwestia jeszcze jest taka, mimo tego, że pan Bogdan tam stoi, marznie, bo niestety trzeba troszeczkę na tym dworzu postać, nie mają gdzie się schować, jedynie po samochodach, przy koksowniku. To chciał powiedzieć, że Potrzeba lat, żeby coś zbudować, a wystarczy kilka nieudanych transakcji, może jedna nieprzemyślana sytuacja, brak rozwiązania i to, co było budowane latami, można zniszczyć w jeden dzień. I teraz powiedział mądre słowa. Coś, co było niszczone latami, nie da się tego odbudować w tydzień, dwa czy trzy. I tu ma rację, moi drodzy. Sami wiecie, ile gospodarstw nasi dziadkowie budowali latami. Znam takie przypadki, gdzie gospodarstwa stare, stare, stare w latach 90., gdy ja byłem gówniarz za przeproszeniem, miały już kombajny, miały ciągniki w latach 90. To były duże gospodarstwa, moi sąsiedzi też mieli. Mieli ciągniki, mieli kombajny, mieli prasy. I dzisiaj nie ma po nich śladu, moi drodzy. Nie ma śladu. Wszystko poszło tak zwanym przelewem. I teraz, żeby ktoś, następne pokolenie to odbudowało, to potrzeba lat, a przede wszystkim nie ma szans. Nie ma szans, bo jeżeli coś odbuduje, to już się nie rozwinie, ponieważ sąsiad obok, który już kupił kilka hektarów, jego stać, żeby następne kupować, a tutaj nie ma po prostu z czego wziąć, żeby dalej kupić. Więc tutaj z panem Bogdanem jak najbardziej się zgodzę, więc nie będę dalej wchodził w politykę, ale powiem wam szczerze, że to, co się dzieje na granicy i to, co widać, to, co prezentują ludzie na rolkach, to, co prezentują w swoich wystąpieniach, to, co występuje na różnego typu konferencjach, normalnie w głowie się nie mieści i miejmy nadzieję, że my tego nie odpuścimy, rolnicy, nie odpuścimy, bo chcemy jeść nasze dobre, polską, zdrową polską żywność, a nie ten chłam, który przyjeżdża z zagranicy, moi drodzy. Więc dzisiaj już nie będę tutaj przedłużał, ale przechodzę do tematu odcinka. Dzisiaj mamy na tapecie sworzeń osi okrągłej, moi drodzy. Sworzeń osi okrągłej montowany w Ursusach C-355, jeżeli dobrze pamiętam, w C-330. Powiem wam szczerze, że powiem, musiałbym się zastanowić. Powiem teraz na szybko, po prostu gdzieś mi wątek się zgubił. No oczywiście w C-330, jak nie, jak tak, moi drodzy. W C-360.
No, można powiedzieć, że też, jak ktoś tam poprzekładał. 55, 40, moi drodzy, bardzo podobna oś, ale sworzeń jest już krótszy. Oryginalna 40 miała sworzeń rurowy i tu na końcu, z tamtej strony, drugiej, był dospawany hak. Nie wiem, czy dospawany, czy odlany, ale dospawany, czy przykręcany, jak zwał, tak zwał. W każdym razie z tej strony był hak do montażu, do wyciągania, ponieważ nie było typowego zaczepu przedniego, polowego, czy jak zwał, to zwał. I mamy tutaj sworzeń. Ten sworzeń, moi drodzy, ma wymiar 54 mm 95 setnych. Pomierzyłem go, nie chcę tutaj po prostu już przedłużać, ale żeby nie było, o, 54,95, to jak widzicie, nie wiem czy widzicie, widzicie, 54,95, Michał was nie oszuka. Zahartowany pod tuleję, sworzeń w tym miejscu jest zaniżony, obniżony. Jest to sworzeń, moi drodzy, Korursa. Jeden feler, który mi się nie podoba w tej kwestii, to tu powinno być delikatne przejście. Tutaj jest ostro, ostro, a wydaje mi się, że lepiej by było, gdyby tutaj na tokarni po prostu, jak to toczyli ten wałek, była faska pod skosem, że przy wbijaniu młotem, żeby nie było czegoś takiego, że tulejka w tym miejscu, o, się zatrzyma, zakantuje i przy uderzeniu następnego młotka ona przeskoczy, moi drodzy, bo tu jeszcze jest falc na tulejce, ale myślę, że to byłoby takim rozwiązaniem, które nikogo by nic nie kosztowało, bo i tak to jest toczone, i tak jest toczone, ale po prostu pyk, zebrane i byłoby dobrze. Zabezpieczany sworzeń jest z tej strony. Przy wbijaniu też trzeba uważać, żeby się nie przekręcił, bo później trzeba go oszlifowywać, żeby zabezpieczyć, żeby on się nie obracał i nie wypadł. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć, to tulejki. Tulejki oczywiście z brązu, bimetaliczne i tulejki mosiężne. Na pewno żółte. Jakiej twardości, jakiej klasy i z czego to jest tak naprawdę zrobione, moi drodzy, nie wiem, ponieważ nie jestem metaloznawcą i nie potrafię tego dokładnie określić, żeby wam powiedzieć w 100%, jaki to jest materiał. Pomierzyliśmy sobie te tulejki, moi drodzy, jedna jak i druga. Ta ma 50 mm w środku i 15, 16 setnych. Ta ma 50 mm i 15 setnych, więc tutaj jest bardzo porównywalnie. Jedyna różnica jest na zewnątrz, ponieważ jedna tuleja ma 16, 10, 65, 10, przepraszam, 60. Żeby wam tutaj nie, wszystkiego nie mieszać. Ja to sobie mierzyłem. 60, 11. A ta tuleja ma 60, 21. To jest ta różnica 1 dziesiątej po zewnątrz, więc ona się tutaj ładnie nam ciaśniej wprasuje. Ta, powiedzmy, że mogłaby być delikatnie grubsza, ponieważ i tak tuleje po zewnątrz się, w środku później się rozwierca, więc przepraszam za przejęzyczenie. W środku i tak się rozwierca, i tak się rozwierca, więc jeżeli byłaby ciaśniejsza, moi drodzy, fajnie by to wyglądało do po prostu montażu, czy nawet do tego, żeby ta tuleja nie obracała się w belce, ponieważ tulejka w osi okrągłej jest nabijana z jednej, jak i z drugiej strony belki okrągłej, nie w wsporniku. I teraz zobaczcie, delikatny wyczuwany luz, delikatnie. Tu może być troszeczkę luźniej, ale niekoniecznie. Tutaj organoleptycznie będziemy to sprawdzać. Tak jak powiedziałem, wymiary są pomierzone. Tulejki z Andorii jak najbardziej na tak. Te tulejki też. Za każdy zakłada co uważa. Która jest twardsza, no to podobno z brązu. Ale nie mnie to oceniać, moi drodzy. Tulejki przychodzą jedna tak, druga w tym miejscu na belce i na sworzeń stoi sztywno, a obraca się oś na sworzniu, a w belce płaskiej obraca się sworzeń razem z belką w tulejach wspornika. Moi drodzy, jest wiele pytań, często jest wiele pytań, czy uda się założyć oś, czy sworzeń na przykład płaski można zamiennie stosować z sworzniem osi płaskiej. Okrągłej, a płaskiej. Jeżeli się przejęzyczyłem, to przepraszam. Jak najbardziej nie. Ze względu na to, że to jest 55 mm, tam jest 50. Całkiem inna belka, całkiem inny układ. Oczywiście, że jakby dał tutaj tuleję Moi drodzy, pokombinował, coś by wymyślił, ale nie. Nadal jestem nad tym, że nie, ponieważ, tak jak mówię, sworzeń od osi płaskiej do osi okrągłej będzie miał luz. Jeżeli chodzi o sworzeń od osi okrągłej do płaskiej, nie wejdzie. No chyba że go przetoczycie po całości i w tym miejscu, ogólnie w tym miejscu też będą tulejki. Tu, gdzie teraz podniosłem, to czarne co widać, będą tulejki, tak? Jeżeli chodzi o to. No ale tu, przepraszam, nie w tym czarnym, tylko tu będzie tulejka. Jeżeli go przetoczycie, przetoczyć go można, jak najbardziej tak. Bo one długościowo są, moi drodzy, to praktycznie jest to samo. Niewielka różnica, około centymetra, ze względu na to, że tu musi być kołnierz. To jest po prostu ta różnica tego kołnierza do zabezpieczenia, żeby się nie przesuwał, bo ten ma kołnierz i zabezpieczenie, więc troszeczkę jest to inaczej zrobione. To wie, ten wie. I teraz słuchajcie. Teraz się wiele osób pyta, czy można zamienić na przykład spornik osi okrągłej, a założyć belkę płaską. Moi drodzy, uważam, że tak. Dlaczego już wam mówię? Ponieważ w sporniku jest otwór 60 mm. W sporniku osi okrągłej. I jeżeli ktoś by chciał założyć belkę płaską i całe wszystko na płasko, jak najbardziej tak. Dlaczego? Bo tu mamy 60 mm, a tuleja ma 62. No to 60, już wam pokazuję. 62,13, moi drodzy, dokładnie. Więc tą krawędź należy zebrać do 60 mm i wbić ją w spornik. Tak samo jak i drugą tuleję z 62 na 60 i belkę płaską można zamontować. A że Polak potrafi, to takie rzeczy można zrobić, moi drodzy. Nie przeszkadza to praktycznie w niczym. Jeżeli chodzi o drugą stronę, Czy można założyć do płaskiej osi, bo wspornika osi płaskiej belkę okrągłą? Oczywiście dla chętnego nic trudnego. Z tym, że sworzeń ma 60, a otwór 62. By trzeba znowu wymyśleć stalową, hartowaną tulej wbijaną w wspornik i pokombinować. Pokombinować, pomyśleć, przemyśleć, ale jest to do zrobienia. Czy warto? Moi drodzy, nowy wspornik kosztuje około 3000. Używane znajdziecie, można poszukać. Ludzie zakładają napędy, więc te wsporniki gdzieś tam, coś tam ktoś ma do sprzedania i jak najbardziej coś takiego też można kupić. Poszukać i nie trzeba przerabiać. Ale jeżeli ktoś ma, bo darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda i gdzieś tam leży w garażu, a może kiedyś się przyda, to jak najbardziej taką przeróbkę można pomyśleć i zrobić. Wiadomo, że to nie będzie bezpośrednio 1 do 1, żeby zrobić hop, hop, hop i mamy w ciągu 15 minut przełożone, ale dobry tokarz, dobra tokarnia, pomyślunek i przemyślenie przede wszystkim jest każdy coś takiego w stanie ogarnąć, moi drodzy, i zrobić coś takiego bez większych problemów. Więc uważam, że jeżeli ktoś chce, to coś takiego zrobi, ale prędzej założycie oś płaską do wspornika osi okrągłej niż okrągłą do płaskiej, moi drodzy. Która jest lepsza? Tu mamy zdania podzielone. Jedni uważają, że okrągła, drudzy, że płaska. Która jest wytrzymalsza? Moi drodzy, jeżeli chodzi o wytrzymałość, to wytrzymałość belki płaskiej, jako samej belki płaskiej, jest dużo, dużo niższa niż belki okrągłej. Belka okrągła, jeżeli chodzi o samą belkę, wytrzymuje dużo, dużo więcej niż belka płaska. Z racji tego, że belkę okrągłą sprzedaję raz na 2 lata, a belkę płaską dwie w tygodniu. Przede wszystkim nie wytrzymuje rura w środku. Nie tyle, że się obrywa, tylko po prostu na tych spawach belka się po prostu skręca i nie łapie wtedy. Ciągnik idzie powiedzmy czterośladem, bo już jest przestawiony, jeżeli chodzi o uszkodzenia. A w osi okrągłej najczęściej skręca się część wysuwna. I właśnie to jest taka różnica, jeżeli chodzi o awaryjność. Jedna jak i druga jest na to podatna. Czy coś jeszcze, moi drodzy?
Myślę, że nie, tutaj nie będę przeciągał. Sworzeń, tak jak powiedziałem wczoraj, tamten sworzeń z tyłu jest Korursa, ten też jest Korursa. Tak jak widzicie, jest tu w tym miejscu zahartowany. Poczekajcie chwilę. Widzicie ten młotek? Chcę coś zobaczyć. Metoda Stokera. Marcin, pozdrawiam. Oczywiście został ślad i żeby nie było, to jest miękkie, moi drodzy, więc wolałem to na tulejach zrobić. Jeżeli tu został ślad, to podobny ślad powinien zostać tutaj. Śladu nie ma, ale żeby nie było, bo to jest tylko dykta, więc nie, moi drodzy, nie ma śladu, ale jeszcze raz, żeby nie było. O, widzicie? Czyli zahartowane jest w miarę porządnie. Myślę, że tak z głupoty to zrobiłem, nie tak, żeby tutaj jakaś była to metoda prawdziwa, odzwierciedlająca, ale już myślę, że dałem sobie jeszcze 2 tygodnie i myślę, że do końca miesiąca zamówię już twardościomierz, więc za miesiąc będziemy robić też pomiary, w jakim twardości mamy tutaj, a jaki na utwardzonym. Zobaczymy, co po prostu będzie wychodziło. Trzymta się, moi drodzy, do następnego, hej, cześć.